Kiedy ci mówią, żeś do dupy i nic nie warty samo dno, wtedy wyciągnij asa z rękawa i powiedz im na odpieprz to. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. Jestem cegiełką w układance wiecznego życia, które trwa, a w niej kolorów są tysiące i miejsce jest na moje ja. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. Ktoś bardzo pragnie wmówić ci całego świata grzechy, a wszyscy święci oszukują cię dla własnej swej uciechy. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. Tylko od ciebie zależy dziś, komu dasz władzę nad sobą. Czy oddasz swój ostatni grosz, lub czy pokażesz im fakyou. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. Więc nie oceniam nigdy bliźniego, biorę go takim, jakim jest. To jego sprawa, co wybierze, to jego wola i jego gest. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje, jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. Bóg nie ocenia nigdy siebie, nie jego rolą sędzią być. On cię miłuje, jakim jesteś, a stworzył cię, by wiecznie żyć. A stworzył cię, by wiecznie żyć. A stworzył cię, by wiecznie żyć.